Kasi obiecałem, że będzie bardzo prosta. Kasię więc teraz przepraszam. Przygotowanie zapiekanki farmerskiej to banalna, prosta sprawa, tym bardziej, że o taką zapiekankę prosiliście. Kasia i Piotr prosili po pierwsze o zapiekankę prostą z użyciem ziemniaków i mięsa, a po drugie prosili o w ogóle mięso. Bo dania bezmięsne to nie w ich klimacie. To chyba uwaga Piotra. Jeżeli ktoś chciałby jednak bezmięsną, to jest tutaj. Dobry, sprawdzony przepis na taką zapiekankę czysto ziemniaczaną, a teraz z użyciem mięska. Odrobina oleju do garnka, marchewka, pietruszka, cebula i czosnek. Wszystko pokrojone w mniejsze kawałki. Może być kostka, ale nie musi być. Pamiętajcie, że to wszystko zależy od tego, czy wam się naprawdę chce, czy nie. Ale nie możecie pominąć elementu pod tytułem smażenie. Najpierw twarde warzywa. Zanim dodamy do mięsa, zaromatyzujmy je więc troszkę soli i odrobina pieprzu. Przesmażone warzywa smakują lepiej. Kiedy już złapały nieco glazurki, dodajemy cebulę i czosnek, które smażyć się winny nieco krócej, bowiem spalą się, a takich bym nie chciał. Przesmażone warzywa przejmujemy, wykładając na naczynko, czy też do naczynka. Każdy ze składników powinien być dobrze zaromatyzowany, a to smażenie no, dla różnych warzyw, dla różnych produktów jest różne. Dlatego też mam tutaj naszykowaną też patelnię, na której to patelni przesmażymy pieczarki. Żeby też smażyły się osobno, żeby miały szansę odparować i się ładnie zaromatyzować. Poczekam, aż się nagrzeje, natomiast do samego garnka po warzywach już teraz wrzucę mięsko. I to jest jeden z tych elementów, który możecie mieć od razu, kupując zmieszane mięsko, albo też jednorodnie, kiedy kupicie sobie wołowinę, wieprzowinę, może coś z drobiu, możecie miksować dowolnie. Pamiętajcie tylko o tym, że lepsza na pewno zapiekanka jest wtedy, kiedy jest pomieszane chude mięso z tłustym mięsem. Po raz kolejny przypominam, że nie panikujcie, nie mieszajcie tego zbyt wcześnie. Zostawcie to mięso, niech się troszkę przypiecze z jednej strony, dopiero później z drugiej. Ładnie to porozbijamy, mamy na to czas. Najgorzej jest, jak wrzucimy kawałek mięsa na patelnię i zaczynamy od razu tą patelnią obracać. To nie ma najmniejszego sensu, temperatura patelni momentalnie spada. Ale temperatura drugiej patelni już jest na tyle duża, że możemy tutaj włożyć pieczarki. I ta sama zasada. Trochę soli, trochę pieprzu. Pieczarki. Idealnie. Przekładamy do warzyw. Samo mięso natomiast Możemy wreszcie doprawiać. Mieszanka pod tytułem zioła prowansalskie. 1/3 łyżeczki gałki muszkatołowej. Cudownie łączy się z mięskiem i cudownie pasuje do ziemniaków, które trafią na górę zapiekanki. Do tego wszystkiego sos Worcester, korzenny, kwaśny, mniej więcej 20-30 ml. Pomidory pelati i czerwone wytrawne wino. Czerwone wytrawne wino trafi jako pierwsze, żeby nieco je odparować, żeby straciło na swojej objętości, został sam koncentrat, a dopiero później pomidory. Kiedy wino już odparowało, dodajemy pomidory pelati. Mogą być pokrojone, mogą być w całości, one i tak się pięknie rozpadną, ale trzymamy się zasady, o której bardzo często mówię, czyli żeby dobry był sos, żeby dobre było mięso duszone w pomidorach, to trzeba mieć troszkę więcej czasu. Dobrze jest wypłukać puszkę minimalną ilością wody i tę wodę tutaj dodać. To ona zapewni nam czas. I teraz 20-30 minut, to wszystko razem trzeba tutaj dusić. Zapiekanka będzie daniem pełnowartościowym, to obiecałem Piotrowi na początku i Kasi obiecałem, że będzie bardzo prosta. Kasię więc teraz przepraszam. Chciałbym tę zapiekankę, to mięso przykryć pire ziemniaczanym, ale nie takim banalnym, nieprostym. Kasia, jeżeli chcesz, możesz to zrobić zwykłym pire ziemniaczanym. Ale jak zrobić, żeby to pire smakowało lepiej? Trzy składniki, jeżeli dobrze policzyłem. Gałka muszkatołowa do przeciśniętych, ugotowanych ziemniaków. Nie doprawiam ich solą, bo gotowały się w słonej wodzie. Do tego jaja, mleko, masło, aha, czyli 4 składniki, bo jeszcze gałka. Po pierwsze, dajmy tutaj mniej więcej 100 gramów masła. Żeby nieco rozrzedzić całą masę, dodajemy mleko. No i wreszcie, kiedy ziemniaki będą wymieszane z mlekiem i masłem, co nastąpi za moment, dodamy żółtka jaja. Delikatnie podgrzewam pire i mieszam dokładnie masło z mlekiem i gałką. Teraz odrobina soli i trochę pieprzu. Żółtka i dokładnie mieszamy, już teraz nie podgrzewamy. Chodzi tylko o to, żeby wymieszać dobrze żółtka w całej masie. Otóż to. Gładkie, mocno doprawione pire, a w zasadzie masa ziemniaczana do zapiekanki. Warto poświęcić trochę czasu na dobre uduszenie mięsa, żeby nie było twarde, żeby było miękkie, żeby się naturalnie zagęściło, czyli rozkleiło. I teraz do tego mięska, kiedy już jest zredukowane, dodajemy warzywa, czyli marchewka, pietruszka, cebula, czosnek i przesmażone pieczarki. Ale ponieważ to ma być zapiekanka farmerska, to pomyślałem sobie, że zrobimy ją naprawdę treściwą. Ciecierzyca ugotowana. Mówiłem, że będzie prosto. I tej zasady się trzymamy.
Tym bardziej, że będzie to dobrze wyglądało. A na ten wygląd wy też zwracacie uwagę, co mnie cieszy. Dzięki za zdjęcia, które wrzucacie na Instagrama i hashtagujecie je Kuchnią Lidla. To miłe. Wrzucajcie dalej, bo to nawet ładnie wygląda. O, i to może być kolejne zdjęcie, jeżeli tylko zrobicie. Błyszcząca ciecierzyca z mięskiem i warzywami, które są jeszcze chrupiące. Te ciecierzyce już teraz nie trzeba długo gotować. To jest gotowe. Natka pietruszki, żeby było zielono i świeżo. No i teraz już samo składanie zapiekanki to banał. Przekładamy to wszystko, co zrobiłem, do naczynia, w którym będziemy zapiekać. Rozprowadzamy na całej powierzchni równiutko. Kolejny składnik to gładkie, aksamitne pire ziemniaczane, które możecie dodatkowo przetrzeć przez sito albo pozostawić z malutkimi grudkami na całej powierzchni. I tak samo jak z mięsem rozsmarowujemy je, starając się dobrze je przykryć. No i teraz po wrzuceniu do piekarnika ziemniaczki się zapieką. Żółtka delikatnie ściągną masę ziemniaczaną. Pod spodem to wszystko będzie jeszcze się delikatnie dusiło we własnym sosie. I teraz pieczemy na dwa razy, ale nic nie będziemy specjalnie robić. Chodzi o to, żeby najpierw zapiec masę ziemniaczaną 180 stopni, 20 minut. Sypiemy serem, kolejne 20 minut. I gotowe. Zanim otworzę piekarnik, ogłoszenia. Polubimy, będziemy subskrybować, będziemy komentować, będziemy wrzucać zdjęcia gotowej zapiekanki na Instagrama i hashtagować ją Kuchnią Lidla. Pod jednym warunkiem. Jeżeli to, co zobaczycie, spodoba wam się. Jakąś melodię mógłby kolega teraz, montażysta, wrzucić. Voilà. Zapieczony cheddar. Pod spodem masa ziemniaczana i chyba chciałbym wam pokazać, jak to wygląda w środku. Obietnice zostały rzucone. Piszcie, kochani, miejmy ze sobą kontakt. Skoro my możemy do siebie pisać, to piszmy. Lepiej nam będzie razem.